Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie na kanale Hanys Oberschlesien. Dziś zapraszam na ostatni filmik w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dziś będę robił kacka, już jak sobie sam łomył, wyczyścił, nie mógł żadnych kotłów, wszystko wyczyszczone. Do tego będę potrzebował jabłka pokrone ze skórą, fajnie ty złomyte. Sól, korzyń, papryka, ostro, czerwono, majeranek, dwie łyżki oleju, miód, bo poleja se jabłka. Zapraszam na filmik, lecimy. Najpierw zrobię se marynata, wlewam se sam dwie łyżki oleju. Do tego dową pieprz i sól, dwie łyżki soli, łyżka pieprzu, grubego pieprzu dową, papryka czerwono, ostro, tako jedna łyżka, majeranek ze dwie, dwie i pół łyżki nawet. Teraz wezmę se to wszystko sam osfyrlu. Tak. Przy okazji chcę wam bardzo podziękować za to, żeście byli z Hanysem w tym roku, żeście subskrybowali mój kanał, żeście komentowali, lajkowali. Bardzo wielkie dzięki wam za to. Zapraszam was na nowe filmiki na dwa tysiące dwudziestym. Pojawią się nowe filmiki u Hanysa na kanale. Przy okazji zapraszam też was na kanał Vlogi Hanysa. Tam jeszcze się pojawi filmik. Tak. I Hanys teraz sobie ją wezna i fajnie będę nacierał tą marynatą. Najpierw sobie ją nacza fajnie w środku, z każdej strony tam. Tak. Elegancko ją sobie nacieramy. Ktoś mi tam pisał komentarz. Hanys białe rękawiczki, nie? Hanys w białych rękawiczkach nie robi, ja sobie robię jedzenie w domie, do mojej familii. To nie jest w jakiejś robocie albo Kaśka i muszę używać rękawic. Po drugie, nie lubię robić w rękawicach i nie będę robił. A myślę, wy jak w domu robicie jedzenie do siebie, to nie używacie żadnych białych rękawicek. No. Tak, ja sobie wezmę kacka fajnie nacza. Zapraszam was też przy okazji na fanpage Gotuj z Hanys Oberschlesien, na Facebook Hanys Oberschlesien, na Instagram Hanys Oberschlesien. No i kacka fajnie już prawie natarto. Wtarte se samą, to se to do środka fajnie. Jest se tam elegancko.
Tak, na vlogach Hanysa pojawił się filmik. Hanys zbierał, trybował karczek i kotlet wieprzowy. Kto jeszcze nie widział, zapraszam was tam. To jest ostatni filmik w tym roku przed świętami. Jak klikniecie na moim kanale, do góry piszę wam wideo. Tam wam się wyświetlą moje filmy. Macie tam wszystkie przepisy na święta, jakie byście chcieli. Makówki, mocka, kapusta z grochem, kapusta z grzybami, zupa z karpia. Co jeszcze tam jest? Nie wiem, wszystko co tam, bigos trzydniowy tradycyjny, wszystko co tam na święta szukacie, możecie tam znaleźć u Hanysa. Dobre, ja już ją mam natarto. Tak wygląda, elegancko, kacka. Tak, myślę, będzie pyszno. I co, teraz obiera? O, już zapomniał. Miodym, miodym leja se jabłka fajnie po wierchu. Tak, jedną łyżką. O. Elegancko. Na każdym jabłku niech jest miodu trochę. Jedna łyżka i nodową, żeby nie było za słodkie. I teraz sobie będę fajnie wkładał do środka. Tak. Na Śląsk jada, na Wigilię siedza sam w Niemcach, bo po Wigilii jeszcze muszę iść do roboty. Na Śląsk dopiero jada w poniedziałek przed Sylwestrem. Na Sylwestra bawia się u Basieńki na Sośnicy w knajpie. W karczmie, o. Tam się Hanys będzie bawił w tym roku. Myślę, że się z niektórymi z was scena na Śląsku. Tak. Pogodumy, pośmiejemy się, bajera pocisnymy. Tak. Dobrze, starcy. To już mam pełno. Tak, jabłka w środku. Teraz biera. I se je fajnie, tu ino tak, ta skóra se ściągą. Wykałaczką se to. Fajnie sam. Prze przeźgą ta skóra razem, żeby mi te jabłka tam były w środku. To mi to nie powyletywało. Dwie, jeszcze jedna sandumie se. O. Dobra. O, złamała mi się. Musimy nową wziąć. O. To jest ok, dobra. Teraz mam sam kawałek sznurka. I biera. I se łapy związa do kupy, nie? Sznurek tak dową. O.
Okej. Dobra. Noża. Tak, i kacka już związano. Teraz odkładam ją na dwie trzy godziny kaj. Do lodówki, niech mi fajnie przejdzie, możecie sobie ją do jutra ustawić, jak to tam chce. Ale mnie starczy tam trzy godziny, bo na łobiad człowiek głodny, trzeba coś wciść dobrego. <laughs> No. I co, a potem wydają piek we piekarniku na sto siedemdziesiąt stopni. Na razie nie będę potem podlewał na początku, niech mi fajnie leko przybrunoceje, potem sobie ją leko podleję, jak będzie trzeba. A wam pokoza tam co godzina, jak już ją będę piekł po tym. Także lecimy dalej z filmikiem, najpierw niech postoi z trzy godzinki. Tak, i kacka już po godzinie, teraz wezmę ją se łobruca. Tak wygląda kacka u Hanysa po godzinie. Pół godziny bez żadnej wody, że se ją piek. Potem dolałem se szolka wody. Teraz wezmemy. O. Elegancko. I se ją trochę podleja. Po wierchu tą zołzą poleja. I wciepuja nazad do piekarnika. Niech się piece. I se ją przykryja alufolią na wierch i niech mi się piece. Tak, i kacka Hanysa już fertiś upiecono, piekłem ją dwie i pół godziny, ważyła w sumie dwa trzysta miała. Myślę, że będzie smakowała, przekładę na taca i zaraz obejrzycie, jak wygląda na tacy już. Kacka Hanysa już na tacy, zaraz zajadą, kosztuja. Wam życzę smacznego, jak będziecie robić piec kacka z przepisu Hanysa. Chcę wam pożyczyć zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, szampańskiej imprezy, w gronie rodzinnym, miłości, radości bez te święta, bez Sylwester na Nowy Rok. To same, by cały czas się to trzymało, te szczęście was i radość cały rok, żeby wam się powodziło.
My widzimy się w następnym roku w nowych filmikach. Zapraszam was jeszcze raz na kanał Vlogi Hanysa. Jak będziecie mieć ten knefel czerwony tu na dole jeszcze, kliknijcie go. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić filmików na nowy rok. Zapraszam was też na kanał jeszcze raz Hanys Oberschlesien do zasubskrybowania kanału. Pozdrawiam was, szczęśliwego nowego roku i wesołych świąt wam życzę. Do przyszłego roku, trzymajcie się. Cześć! Kaczka była mega. Jeszcze ino mi zostały skrzydełka. <laughs> Naprawdę, spróbujcie.